Przyjaciele, to, że tu jesteście, jest właśnie tym symbolem, że nam się uda. Jeśli by was tutaj nie było, to Jarosław Kaczyński by się w ogóle tym absolutnie nie przejmował. To, że w ogóle właśnie dzisiaj osobiście wziął, nawet nadszarpnął swój autorytet, żeby ruszyć się z miejsca i w ogóle za tą ustawą lobbować, pokazuje, jak bardzo są oni zdesperowani. Ja już dzisiaj na konferencji prasowej mówiłem, ale tutaj jeszcze powtórzę. Prawo i Sprawiedliwość próbowało wprowadzić strach. Strach w Polakach, bo przestraszonym społeczeństwem jest łatwo rządzić. Tak to wygląda od 2 lat. Natomiast widać, że jednak was się nie da przestraszyć. Was się nie da przestraszyć. Stąd pojawiła się ta ustawa. Co ona ma na celu? Ona ma na celu szczucie jednych ludzi na drugich. To znaczy się, oni umywają ręce w ogóle od tego, co wszystko się tutaj dzieje, od tych nadmiarowych zgonów, od burdelu w służbie zdrowia. Oni umywają ręce i chcą odwrócić waszą uwagę, żeby teraz pracownik na pracownika donosił, bo z powodu, bo wierzy w zagrożenie, czy nie wierzy, no ale 15 tysięcy, no nie śmierdzi i to ma odwrócić waszą uwagę. Ja chciałbym bardzo zaapelować do was tutaj. Znaczy, nie dajcie się skłócić z sąsiadką, która chodzi w maseczce, bo się przestraszyła. Ona nie jest waszym wrogiem. Chciałbym bardzo was przed tym przestrzec. Wrogami są ci ludzie na Wiejskiej właśnie. Jarosław Kaczyński, który próbuje to właśnie przeforsować kolanem. Wasza nienawiść musi być przekierowana na kartkę wyborczą w najbliższych wyborach. Trzeba skreślić całą bandę czworga, która wspólnie i w porozumieniu wprowadziła te lockdowny, która doprowadziła do upadku wielu polskich firm, która tworzy lukę w edukacji naszych dzieci. To jest zagrożenie, tam jest, oni są wrogami, nie pani ze sklepu, która się boi, dlatego bo jej w TVP Info powiedzieli, że śmiertelny wirus zaraża akurat w sklepie, a już przed sklepem już przestaje. Ona nie jest waszym wrogiem. Ja to bardzo przestrzegam, dlatego, bo widzę w internecie, że naprawdę toczą się realne boje pomiędzy zwykłymi ludźmi. To jest zupełnie bez sensu. Ja naprawdę apeluję o to, żeby właśnie nie brać udziału w tych dyskusjach, bo to nie oni są waszymi wrogami, oni zostali zmanipulowani. Chciałbym, żeby ten apel bardzo mocno wybrzmiał, dlatego, bo nawet osoby zaszczepione nie są często zwolennikami segregacji sanitarnej. I trzeba bardzo jasno o tym mówić.
Stop segregacji sanitarnej!
Stop segregacji sanitarnej! Stop!